Grzegorz Sypniewski, witam serdecznie. Czwartek dzisiaj jest, minęła godzina 19:30, więc Kulturalny Donosiciel zawitał w Państwa domach. A dzisiejszy program w dużej części poświęcony będzie wydarzeniu, które nas rozbawiało, rozśmieszało do rozpuku. Mowa oczywiście o Ryjku, czyli Rybnickiej Jesieni Kabaretowej. Nie będę przedłużał, zapraszam na obszerną relację z tego wydarzenia.
Tak pięknej oprawy, czyli dekoracji, koncert finałowy Ryjka, czyli Rybnickiej Jesieni Kabaretowej, nie miał już dawno i należało się w pełni, bo w zgodnej opinii gwiazd polskiego kabaretu Ryjek to przecież...
Obecnie ja mogę śmiało powiedzieć, że jest to najlepszy festiwal w Polsce.
Na tak barwnej scenie Teatru Ziemi Rybnickiej tym razem w roli prowadzących zaprezentował się kabaret Młodych Panów. I to oni zapraszali na scenę te kabarety, którym udało się dostać do koryta. I to koryta nie byle jakiego, bo uwaga, złotego. W tym roku większość została wywieziona do Lublina. Triumfatorem tegorocznego konkursu został kabaret Smile. To oni wywieźli z Rybnika aż dwa złote koryta, te najcenniejsze, bo przyznawane przez kabarety i publiczność. I choć trudno w to uwierzyć, to Smile powtarzały do znudzenia, że nie spodziewali się tej nagrody.
Generalnie powiem to, chociaż to jest takie oklepane, ale naprawdę nie spodziewaliśmy się, bo po pierwszym dniu przegrywaliśmy jakoś tam sporą liczbą punktów, ale no nie będę ukrywał, że dzisiaj mieliśmy lepsze skecze i to zaważyło.
Wątpliwości też nie miała publiczność.
Tak, moim zdaniem należało im się. Ja ich
Dlaczego?
Jestem trzeci rok z rzędu na Ryjku i trzeci rok z rzędu ich obserwowałam i tak jak te 2 lata temu byli dla mnie kabaretem kompletnie nieznanym, tak uważam, że przez te 2 lata zrobili kawał dobrej roboty i ta nagroda po prostu im się należy.
Triumfatorem Małego Ryjka, a więc czwartkowej konkurencji, w której mierzą się ze sobą kabarety, jakie stoją u progu swojej scenicznej kariery, został także z Lublina kabaret Mimika. Tym razem trudna i wymagająca pantomima okazała się niezawodnym pomysłem na sukces, a wszystko bez jednego słowa, podobnie jak wywiad. Triumfatorzy Małego Ryjka podkreślali, że oprócz scenicznych emocji i tremy, Ryjek to także
Genialna impreza, po prostu motywująca do nowych działań, a oprócz tego atmosfera jest po prostu genialna tutaj, jeżeli mówimy o wszystkim dookoła.
rzeczywistość sceniczna, jak widać, wygląda inaczej, a wykonawcy o głosy walczą w dosłownym tego słowa znaczeniu. W końcu to starcie z najlepszymi w kraju.
Bo to jest jedyna taka impreza Gdzie ludzie mogą zobaczyć tak zwane kabarety z górnej półki ścierające się w konkursie.
Wyjątkowy charakter Ryjka bierze się przede wszystkim z tego, iż tutaj prezentuje się wyłącznie skecze premierowe, a kategorie wymyślają same kabarety i one też się wzajemnie oceniają. Tomasz Jachimek podkreśla, iż dla każdego liczącego się w kraju kabareciarza Ryjek ma trzy zalety.
Rybnik mobilizuje do pisania nowych rzeczy.
A oprócz tego Ryjek to także
B, żeby się zweryfikować na tle innych kabaretów, które jeżdżą po kraju, grają też. No i C, chyba najciekawsze, najbardziej rajcujące i najbardziej istotne. Jak człowiek dostaje te 8 tematów, to mówi: ja cię, ale dołożę, ale mam pomysły, ale będzie super. I spotkać się z wyobraźnią, z wrażliwością i z poczuciem estetyki, z poczuciem jakiejś takiej, no dobra, no powiem, z poczuciem pewnego rodzaju artyzmu, to innych kabaretów.
Nawet kabaret Neonówka, prezentujący się w czwartek poza konkursem, choć miał przygotować program składający się ze skeczy prezentowanych już w Rybniku, ostatecznie przed występem zmienił zdanie.
Czyli pokażemy to, co mamy najświeższego. W końcu tutaj o to chodzi na Ryjku.
W tym roku wbrew oczekiwaniom głównym tematem skeczy nie były wybory parlamentarne czy nasi ukochani Farorze, a Euro 2012 i stan naszej reprezentacji. I trudno się dziwić, że tego typu skecze były najbardziej ulubionymi przez publiczność, o której zwycięzca tegorocznego One Ryj Show wypowiadał się tylko i wyłącznie w samych superlatywach.
To świetna publiczność, która bardzo tolerowała wiele rzeczy na scenie, czyli bardzo tolerancyjna, także super.
A widownia to prawdziwi szczęściarze, bo podobnie jak w ubiegłym roku, tak i tym razem kupienie biletu graniczyło z cudem.
Czy są jeszcze bilety na piątek?
Nie ma.
A może są bilety na sobotę?
Nie ma.
A może na koncert finałowy w niedzielę?
Nie ma i nie będzie.
Kto nie miał szczęścia, temu pozostawało.
Trzeba zadzwonić do tego pana, on nam załatwił.
A pan skąd miał bilety?
Zadzwoniłem do innego pana i on mi też załatwił bilety.
A wszyscy chętni, którzy nie kupili biletów, także mogli wziąć udział w tym roku w jesieni kabaretowej. Organizatorzy dla nich przygotowali szereg imprez towarzyszących, na które nie trzeba było biletów czy wejściówek. W Rybnickim Fokusie w sobotę rano prezentowały się młode rybnickie kabarety.
To młode rybnickie kabarety utalentowani?
No myślę, że mają dobrze im wróży na przyszłość.
Były też konferencje prasowe z uczestnikami tegorocznej jesieni kabaretowej, a w zasadzie spotkania, na których nie tylko dziennikarze, ale każdy mógł zadawać pytania. Ostatnim akcentem był poniedziałkowy koncert. W Teatrze Ziemi Rybnickiej Kabaret Młodych Panów realizował swój materiał na drugą już płytę, a wśród gości nie zabrakło m.in. Cezarego Pazury, który nie kryje podziwu dla rybnickich artystów, mówiąc krótko.
Oni są tacy international, można powiedzieć, także oni potrafią wszystko.
A zaproszenie przyjął, bo Rybnik to dla niego znajome miejsce.
Od lat.
Od lat. To tak jak u siebie trochę w Rybniku?
No można tak powiedzieć, tak u siebie, <laughs> ale zaskoczony jestem. No tak, tak.
Kabaret Młodych Panów to starzy znajomi?
Tak, i cieszę się, że się zgodzili w tym roku uczestniczyć w moim jubileuszu 25-lecia. Zjeździliśmy razem całą Polskę, no myślę, że z powodzeniem, a teraz A teraz tu w Rybniku.
Jak należało się spodziewać, koncert prowadzony perfekcyjnie przez Piotra Bałtroczyka był wydarzeniem tegorocznego sezonu w Rybniku. Na razie nie wiadomo, kiedy płyta ukaże się na rynku. Wiadomo jedynie na pewno, że najlepsze polskie kabarety muszą się mieć na baczności, bo jak widać było na szkolnym ryjku, rośnie im pokolenie młodych i bardzo zdolnych rybniczan.
Zostańcie z nami jeszcze przez kilka minut, zobaczcie, co będzie się działo w najbliższym czasie w rybnickiej kulturze.
Szanowni Państwo, zapraszam bardzo serdecznie na kolejną edycję Rybnickiej Jesieni Chóralnej. Już 4 listopada koncert inauguracyjny w hołdzie Mistrzowi. Specjalny koncert, w którym wystąpi zabrzański chór Rezonans Contutti. Koncert dedykowany patronowi festiwalu Henrykowi Mikołajowi Góreckiemu, którego pierwsza rocznica śmierci właśnie mija. W programie koncertu muzyka kompozytorów współczesnych ze szczególnym uwzględnieniem kompozycji Henryka Mikołaja Góreckiego. W dniu następnym przesłuchania konkursowe i tutaj zmiana w stosunku do lat poprzednich. Koncert laureatów odbędzie się tego samego dnia o godzinie 19, a więc w sobotę i przesłuchania konkursowe, i koncert laureatów. Rybnicką Jesień Chóralną zakończymy 11 listopada w Rybnickim Centrum Kultury, gdzie odbędzie się koncert 6na6 z gwiazdami, jego trzecia edycja, podczas której wystąpią Sabina Jeszka, Kuba Badach, Stanisław Soyka i beatboxer z Gaz. Zapraszamy bardzo gorąco, 7. Rybnicka Jesień Chóralna.
It's the only thing that there's just too little of. What the world needs now is love, sweet love.
Koncert zespołu 6na6 z gwiazdami, między innymi Kuba Badach, Zgas, Stanisław Soyka i ja, Sabina Jeszka, więc bardzo serdecznie zapraszam 11 listopada, godzina 18:30, Rybnickie Centrum Kultury w Rybniku. Zapraszam.
Oskarżam cię o to cierpienie, twoje płomienie, przelaną krew. Oskarżam cię.
Wprawdzie wolę malować niż przemawiać, ale zapraszam wszystkich z Rybnika do galerii, w której pokazuję swoje prace. Większość z tych prac są ostatnimi moimi pracami o tematyce konnej. Wszyscy rybniczanie wiedzą, że bardzo lubię rysować i malować kobiety.
Myślę, że sztuka jest takim elementem, który najpiękniej łączy wszystkich ludzi, więc zawsze warto przyjść, zobaczyć, może ktoś zobaczy coś ciekawego dla siebie, zamyśli się, może mu się coś będzie podobało, coś, co będzie chciał mieć u siebie, co sprawi mnie również ogromną przyjemność i radość. I cóż jeszcze mogę powiedzieć? Zapraszam wszystkich mieszkańców do Galerii Teatru Ziemi Rybnickiej.
Cześć, jestem Exis z zespołu Bez Uziemienia. Chciałem zaprosić wszystkich na urodzinową imprezę, która odbędzie się o 20:30 w klubie Paleta 5 listopada. Zagramy z kapelką koncert, a potem jam session do samego rana. Zapraszamy. Hej!
Witam Państwa bardzo serdecznie i z prawdziwą przyjemnością zapraszam Państwa na kolejne spotkanie poetyckie, które odbędzie się 9 listopada o godzinie 18:30. Myślą przewodnią naszego spotkania jest tekst pani Reginy Sobik, Jak stwierdzić, ocenić, gdzie wartość ukryta, gdy wiersza w szufladzie nikt nie przeczyta. W sposób szczególny zapraszamy wszystkie osoby, które pisały do tej pory tylko do szuflady, nie miały swojej publiczności. Zapraszamy. Na pewno znajdą się tutaj ludzie, którzy pokochają Wasze teksty. Mam nadzieję, że do zobaczenia. Pozdrawiam serdecznie, Iza Majcher.
Zapraszam Państwa na finał trzeciej edycji konkursu Pokaż co potrafisz. Finałowa edycja odbędzie się 12 listopada w Domu Kultury w Niedobczycach. Dzieci będą prezentowały swoje umiejętności gry na gitarze, na akordeonie, śpiew, taniec oraz wiele, wiele innych atrakcji. Serdecznie Państwa zapraszam.
I to wszystko, co przygotowaliśmy w Kulturalnym Donosicielu. Ja serdecznie Was zapraszam już za tydzień o 19:30. Do zobaczenia.